Witaj w kolejnej rozwojowej rozmowie. Moim gościem będzie Bogusz Pękalski. Będziemy rozmawiać o biznesach opartych o społeczności. Bogusz osiąga rewelacyjne wyniki w tym zakresie, o czym opowie już na początku rozmowy. Przybliży nam też samą tematykę biznesów opartych o społeczności, jakie korzyści dają, dlaczego warto akurat postawić na nie. Opowie o tym, co spowodowało, że udało mu się zbudować tak duże społeczności, jakie ma sposoby i strategie na angażowanie społeczności. Koniecznie oglądaj cały odcinek do końca, to dowiesz się, jakie wyzwania Bogusz napotkał na swojej drodze, jak sobie z nimi poradził, a także jakie ma rady dla osób, które chcą zacząć ten biznes. Zapraszam do oglądania. Rozpoczynamy kolejną prorozwojową rozmowę. Dzisiaj gościem jest Bogusz Pękalski. Cześć Bogusz.
Cześć, cześć, cześć Piotrek.
Porozmawiamy sobie trochę o biznesie opartym o społeczność. Pierwsze pytanie, które trochę pokaże naszym widzom, dlaczego w ogóle rozmawiamy z Tobą w tym temacie, jest takie, jak dużą społeczność udało Ci się zbudować?
Wiesz, to zależy jakby na to patrzeć. Jeżeli byśmy popatrzyli łącznie na wszystkie osoby, jakbyśmy sumowali różne, wiesz, nisze, w których jak ja się obracam, czyli właśnie aplikacje SaaS, startupy, tworzenie biznesu online, czy taka ekonomia twórców. Jeszcze jakby do tego dodać moją społeczność na listach mailowych, to pewnie się zbierze ze 30 tysięcy osób albo i więcej. Taka największa grupa, jaką mam, przy czym ona jest dosyć niszowa, tak, to jest właśnie twórcy aplikacji SaaS, tam mamy ponad 6 tysięcy osób. Jeżeli chodzi o płatne grupy, no to Akademia SaaS na dzisiaj zbliża się już do 1300 osób na pokładzie. Klub SaaS też w okolicach 1000 osób zgromadził, natomiast tego tak bardzo teraz nie promujemy. Plus taka moja społeczność związana z tą przyszłością internetu, futuryzmem i technologią, czyli Board Founders Club, tam mamy około 700 osób, ale łącznie jakby to wszystko zebrać ze wszystkich tych grup płatnych, niepłatnych, no to będzie ze 30 tysięcy lub więcej osób.
Wow, no naprawdę, naprawdę duża grupa ludzi Cię obserwuje.
<laughs>
To już małe miasteczko, można powiedzieć, <laughs> które śledzi Bogusza.
Tak, oczywiście, wiesz, jeszcze nie liczę tutaj słuchaczy podcastu, gdzie, wiesz, na odcinkach mamy też po kilka tysięcy odsłon i tak naprawdę to są ludzie, którzy mogą być zupełnie poza i zupełnie nie być w innych miejscach, tak, mogą być to osoby świeże. I to mi na przykład pokazało, ostatnio byłem na konferencji, I przynajmniej z 5 osób do mnie podeszło, które słuchają podcastu, tak? Po prostu podeszło, o Bogusz, tam słucham podcastu takiego czy innego, więc widać, że nawet na takiej mikroskali, no ja to myślę, że jest na takiej mikroskali w porównaniu z influencerami, którzy mają dziesiątki, tam setki tysięcy obserwujących czy miliony, natomiast już na tej mikroskali, na tej naszej niszy jestem gdzieś tam <laughs> nawet rozpoznawany na konferencjach.
Super, super. No, <laughs> nic dziwnego przy takiej skali. No, widać naprawdę, że zęby zjadłeś na budowie społeczności i wiesz, jak to się robi. Koniecznie subskrybuj ten kanał, aby kolejne tego typu wartościowe rozmowy mogły do Ciebie docierać. To może takie konkretniejsze pytanie dla osób, które nie są zorientowane. Dlaczego w ogóle warto budować społeczność wokół jakiejś niszy? Jakie korzyści to daje?
Tak, więc generalnie rzecz biorąc, taka społeczność z jednej strony może dać nam grupę ludzi, którzy się interesują jakimś jednym konkretnym tematem i jeżeli tych ludzi jest wystarczająco dużo, to oni zaczynają z jednej strony z nami, a z drugiej strony z innymi grupowiczami współpracować i się po prostu rodzą bardzo różne okazje biznesowe. Wiesz, to można podejść do tego tematu jakby wielowymiarowo, tak? Bo w zasadzie według mnie każda firma, każda marka powinna mieć jakąś swoją społeczność zbudowaną wokół siebie, dlatego że po prostu to są ludzie, którzy prawdopodobnie po prostu kupią twój produkt albo będą w ogóle takimi wiernymi fanami i będą gdzieś tam promować twoje rzeczy, które ty robisz, jeżeli oczywiście zdobędą odpowiednią wartość. Jeżeli chcesz w ogóle zrobić to w formie takiej zamkniętej społeczności płatnej, no to tutaj jest szereg plusów. Po pierwsze, no możesz na tym zbudować biznes, którego się będziesz utrzymywał. Druga rzecz, możesz mieć grupę ludzi, która, wiesz, płaci jakieś tam nieduże pieniądze za dostęp do jakiejś takiej bezpiecznej przestrzeni, do twojej wiedzy, do ciebie, do spotkań z tobą i do spotkań z innymi uczestnikami. Natomiast może również potem kupować jakieś droższe produkty od ciebie. Więc to może być taki początek pewnego takiego, można powiedzieć, lejka marketingowego. I na pewno jest to coś, co pomaga ludziom generalnie pomaga ludziom w życiu. Jest to jeszcze mało popularne w Polsce, natomiast te płatne społeczności po prostu zrzeszają ludzi często z bardzo niszowymi zainteresowaniami w taką właśnie bezpieczną przestrzeń, gdzie nie ma osób randomowych, tak jak na otwartych grupach, na darmowych społecznościach, jakichś forach i tak dalej, gdzie jesteś wystawiony na różnego rodzaju ataki, jakiś spam, jakiś hejt i tak dalej. W takich zamkniętych społecznościach, płatnych społecznościach masz to, zdarza się to bardzo, bardzo rzadko, po prostu ludzie płacą za dostęp. Natomiast wiesz, możemy iść tutaj w różnych kierunkach.
Okej, a to tak jeszcze trochę to ukonkretyzowując na twoją osobę, jaka była twoja motywacja do założenia własnej społeczności? Czy to tylko takie biznesowe, czy też coś głębiej w tym siedzi, coś, co cię napędza do działania?
Wiesz, ja generalnie mam wrażenie, że po prostu od zawsze starałem się budować takie społeczności. Od czasów szkoły podstawowej, gdzie po prostu prowadziłem jakieś koło naukowe już wtedy, tak? Nauczyłem się czegoś i chciałem to przekazywać dalej. Uczyłem się jakiegoś programowania wtedy na zajęciach pozaszkolnych czy w domu hobbystycznie i potem stwierdziłem, dobra, to ja się podzielę w szkole tym, tak? Więc już się tworzyła jakaś społeczność, tak? Ja dawałem jakąś wiedzę, ludzie z tego korzystali, później to kontynuowałem i w liceum, potem na studiach też prowadziłem taką grupę .NET, założyłem ją, prowadziłem przez kilka lat, do dzisiaj istnieje, nawet pod nazwą, którą wymyśliłem. Więc wydaje mi się, że miałem zawsze taki drive do dzielenia się wiedzą i jakby w momencie, kiedy się dzielisz wiedzą, to naturalnie wokół ciebie się buduje społeczność. No i potem to tych ludzi trzeba jakoś zebrać, tak? Ja w pewnym momencie uruchomiłem bloga i podcast i wtedy zacząłem zbierać ludzi na listę mailową, czyli pojawiła się taka społeczność, powiedzmy jeden do wielu, że ja mogłem wysłać jakiś komunikat do wielu osób, natomiast oni się nie mogli ze sobą komunikować. No i wtedy stwierdziłem, a to może by założyć jakąś grupę i wtedy założyłem pierwszą grupę, gdzie zaprosiłem tych ludzi z tej listy mailowej i oni mogli się też komunikować między sobą. Więc takie były moje motywacje gdzieś tam na początku. No a później jak najbardziej to było też miejsce, gdzie mogłem pokazać ludziom jakieś swoje produkty i ludzie po prostu chcieli te produkty mieć i gdzieś tam to też stało się narzędziem biznesowym.
Bo widzisz, u mnie podobna droga była, chociaż ja tak kojarzę przede wszystkim w grach na przykład, że grałem w StarCrafta, stworzyłem, znaczy dołączyłem do klanu, później ten klan prowadziłem, grałem w WoWa, tam gildia, jedna z najlepszych na serwerze i tak uświadomiłem sobie między innymi dzięki temu, że właśnie gdzieś tam uczestniczę w twoich społecznościach, że to jest taki element, który do mnie bardzo przemawia, że ja też bardzo lubię, a też po sprzedaży firmy dałem sobie rok, 2 lata na popracowanie nad swoim zdrowiem. I stąd mi się urodził pomysł stworzenia grupy społeczności osób, które są zaangażowane w dbanie o swoje zdrowie na takim szerszym poziomie, nie tylko jeżeli chodzi o aktywność czy dietę, ale też na poziomie psychicznym i znacznie, znacznie więcej rzeczy. Też się zresztą biohackingiem interesujesz, więc wiesz, jaki to jest złożony temat tak naprawdę, a tak naprawdę też nie uczą nas tego w żaden sposób.
Tak.
To jest coś, czego musimy nauczyć się sami.
Tak. No ja też gdzieś tam z tego gamingu trochę wychodzę. Również w StarCrafta trochę grałem, nie tak bardzo dużo, natomiast trochę.
Powiedz mi jeszcze, że na Netwarcie byłeś.
Chyba tak.
<laughs> W jakimś klanie?
Nie, w klanie nie byłem.
<laughs>
W klanie nie byłem żadnym.
Była kiedyś taka duża społeczność polska startupowa, NetWars, o ile dobrze pamiętam.
Tak, kojarzę. Kojarzę. NetWars, no.
Tak, NetWars.
Tak, kojarzę. Natomiast ja głównie siedziałem w Counter-Strike'u i na właśnie jakichś TeamSpeakach i różnych Ventrilo, czyli takich komunikatorach głosowych się siedziało godzinami, nocami i się grało. Tam to miałem już swoje drużyny i faktycznie sporo czasu tam spędziłem w tym świecie. Ja też i kiedyś jak zaczynałem w ogóle przygodę z budowaniem jakichś pierwszych stron internetowych, no to robiłem dwie strony, jedna była o Diablo, druga była o Tomb Raiderze.
O.
<laughs> Jeszcze w dawnych, dawnych, dawnych czasach, gdzie pierwsze strony jakieś stawiałem, gdzieś tam jeszcze podstawówka w tamtych czasach.
<laughs> I widzisz, to jest jeden z elementów, który zawsze jak słyszę, że gry są takie złe, uważam, że to jest totalnie nieprawda, bo tak naprawdę większość rzeczy, które udało mi się osiągnąć, właśnie ten motyw gier w tle się przeplata z tym, tak jak widać u ciebie podobnie, więc drodzy rodzice, gry nie są takie złe, jak się wydają.
Tak. Tak, na pewno gdzieś tam łączą ludzi.
<laughs> Dobrze, idźmy dalej. Wracając trochę do tej tematyki społeczności, stworzyłeś naprawdę duże społeczności. Powiedz mi, co w głównej mierze przełożyło się na to, że tak duże rezultaty, tak dobre rezultaty udało ci się osiągnąć?
Wiesz co, ciężko na to jednoznacznie odpowiedzieć, ale na pewno kluczową rzeczą jest to, że to jest taki procent składany, tak? Że po prostu zaczynasz od jednej osoby. Ja pamiętam, jak budowałem listę mailową, gdzie miałem, wiesz, 5 osób na tej liście mailowej. Dzisiaj mam, wiesz, ponad 30 tysięcy, co też nie jest jakoś specjalnie, nie jest jakoś super dużo, przy czym ja mam dosyć niszową tematykę. Natomiast ten procent składany, czyli działanie i kolejne działanie, kolejne działanie, tak, nagrywanie podcastu, pisanie bloga, pisanie newslettera od wielu lat, praktycznie co tydzień, czy już dzisiaj to kilka newsletterów w każdym tygodniu w różnej tematyce. Więc taka, można powiedzieć, dyscyplina, tak, i ten czas to daje najlepsze rezultaty, a w pewnym momencie jesteś w stanie wejść, na przykład jakiś algorytm na Facebooku ci zaczyna pomagać, na przykład mam taką grupę twórców aplikacji SaaS, co mówiłem, no to ona się rozrosła od 4000 do 6000 w ostatnim pół roku na przykład, tak? Totalnie także ludzie i ludziom się gdzieś to pojawia w internecie i dołączają po prostu do tej grupy. Jeżeli chodzi o produkty takie płatne, no to oczywiście no tutaj różnego rodzaju lejki, tak, webinary, spotkania, kampanie i To też nawet jeżeli nie daje ci zawsze klientów w 100%, tak, no bo wiadomo, jeżeli przyjdzie, nie wiem, 100 osób na twój webinar, no to 100 osób nie kupi, tak, ale może kupi 10 osób, natomiast te 90 osób już ciebie poznają, może przyjdą następnym razem, może zostaną twoim klientem później, może nigdy nie zostaną, ale będą nadal cię obserwować i wypuścisz taki inny produkt, który ich zainteresuje i wtedy zostaną, więc każda też kampania taka sprzedażowa buduje tą społeczność. Jeżeli, wiesz, na tym zarabiasz, jesteś w stanie włożyć pieniądze w reklamy i wygenerować na przykład, nie wiem, kilka tysięcy zapisów na taki webinar, z czego wygenerujesz pieniądze, które ci pokryły koszty, pokryły ci reklamy i tak dalej. Część osób kupiła, natomiast reszta trafia do tej społeczności i konsumuje twoje treści, stajesz coraz bardziej rozpoznawalny, więc jak najbardziej warto na pewno mieć płatne produkty, bo to motywuje cię, żeby mocniej się starać, a co za tym idzie, zbudować większą, silniejszą społeczność, nawet osób, które gdzieś tych twoich produktów ostatecznie nie kupiły, ale gdzieś będą wokół ciebie i będą cię dalej obserwować.
Daj proszę znać, drogi widzu, co o tym myślisz w komentarzu poniżej. Jeszcze jakbyś rozszerzył tą wypowiedź o wyzwania, jakie największe ci się po drodze przytrafiły, jak sobie z nimi poradziłeś.
No to też taki trudny, trudny temat. Na pewno mogę tutaj wspomnieć o gdzieś tam pierwszych, w tym świecie startupowym, tak? O pierwszych porażkach, gdzie no, blisko 3 lata pracowałem nad projektem, w którym się zakochałem totalnie. Nie miało to niestety odzwierciedlenia na rynku. Nie miałem też wtedy wiedzy, tej, którą teraz mam. Nie wiedziałem, jak sprzedawać cokolwiek w internecie, nie wiedziałem, jak to się w ogóle robi, wiedziałem, jak się buduje produkt, byłem programistą większość życia, usiadłem i zacząłem coś robić, tak robiłem po godzinach. Natomiast nie zarobiłem na tym ani złotówki i trwało to prawie 3 lata, gdzie też nikt we mnie wtedy specjalnie nie wierzył, odwodził mnie od tego pomysłu, łącznie z rodziną. Natomiast ja no jakby byłem zakochany w tym produkcie, powiedziałem, że buduję i nic mnie nie obchodzi. <laughs> I oczywiście było to z jednej strony złe, no bo straciłem czas, z drugiej strony dobre, bo się bardzo dużo rzeczy nauczyłem i potem dopiero mi się zaczęło udawać. Natomiast już wtedy miałem takie podejście, co ostatnio też pisałem w jednym ze newsletterów, że powiedziałem sobie, że będę próbował tak długo, aż mi się w końcu uda. I wydaje mi się, że to jest taka główny motyw, dzięki któremu mi się udało osobiście, tak, bo po prostu, wiesz, jeżeli założysz, że będziesz próbował tak długo, aż ci się uda, to ci się w końcu uda. <laughs> Chociaż ostatnio dostałem właśnie komentarze gdzieś na grupie, że o tak, jak tak będę do starości, to lepiej sobie palnąć w łeb. No tylko, że mam wrażenie, że te osoby, które myślą w inny sposób, że albo się uda szybko, albo w ogóle wszystko porzucam, no to oni mają albo faktycznie coś im się wyjdzie tak trochę fartownie, albo potem porzucą to i ostatecznie nie osiągną takich dużych rezultatów, jakie by chcieli.
Więc na pewno to bym tutaj zaliczył z takich może nie tyle, że ciężkich, ale no na pewno gdzieś tam porażek. I co do innych rzeczy, no wiesz, były różne tematy związane z współpracownikami, różne cięższe tematy ze wspólnikami. Nigdy nie było żadnego takiego totalnego kryzysu. Kilka osób musiałem zwolnić z różnych powodów. I co? I tyle, i tyle. I zawsze oczywiście, zawsze gdzieś tam fajnie by było zarabiać więcej, żeby mieć więcej środków, żeby zatrudniać więcej ludzi, żeby robić większe projekty. To jest coś, z czym się gdzieś tam zawsze, zawsze zmagam. No ale to chyba jak większość przedsiębiorców.
Tak. Tak jak mówisz, to sam ze swojego doświadczenia potwierdzam i z wszystkich rozmów, które na ten temat przeprowadzałem, że te zwalnianie ludzi to jest najtrudniejsza rzecz w życiu przedsiębiorcy. Ludzie tak często patrzą na to, jeżeli nie są przedsiębiorcami, z perspektywy pracownika, ale to ktoś tą złą wiadomość musi dostarczyć i ta osoba też jest przecież człowiekiem. No i najczęściej ma z tyłu głowy to, żeby zadbać o firmę, o całość, o pozostałą załogę, a niestety to jesteśmy rozliczani za to personalnie najczęściej. Bardzo przykre doświadczenie. No i też co do tego twojego działania nad jednym startupem, to chyba jest błąd, który wszyscy, jeśli większość, jeżeli nie wszyscy startuperzy popełniają i dopiero po pewnym czasie się orientują, że to nie tak, że pivotowanie jednak istnieje po coś, że trzeba zmieniać się swoją koncepcję. Ja sam wiele lat przepaliłem na różnego rodzaju startupach, które no, powinienem dużo, dużo szybciej zamykać. Dopiero po czasie się zorientowałem, że jeżeli coś dynamicznie się nie rozpędza, nie rozwija, to znaczy, że trzeba to zwijać.
Tak. Znaczy wiesz, ale z drugiej strony też warto pamiętać, że rozwój tego typu produktów i trwa, tak? Żeby też nie było tak, że będziesz odpalał co 6 miesięcy nowe produkty i je zawijał, bo to też nie jest, to też jest taka trochę droga donikąd. Widzę to, wiesz, nawet rozwijając teraz Mailingera, o którym pewnie pogadamy później, że to po prostu potrzebuje czasu, czy budowa tego produktu, czy budowa świadomości tej całej marki, bo koniec końców ludzie kupują oczywiście produkt jako taki narzędzie, natomiast dopiero jeżeli są w stanie, wiesz, zaufać tej marce i będą wiedzieć, co to w ogóle jest, co to robi i że inni też z tego korzystają, to będą mogli zostać twoimi klientami, poza jakąś tam grupą tych early adopterów na początku.
I to trwa, więc tutaj też tak, jeżeli pewnie pogadamy jeszcze o tych aplikacjach SaaS i tak dalej, no to rozwinięcie takiej aplikacji do powiedzmy miliona złotych rocznie to często jest 3 lata pracy, 6 miesięcy pracy, natomiast to się potem rozwija bardzo szybko i jest to trochę inny model biznesowy. Jak startujesz, nie wiem, z kursem, no to możesz w 3 miesiące to wszystko zrobić i mieć wyniki, wiesz, na poziomie kilkuset tysięcy złotych. Natomiast ze startupami jest trochę inaczej, więc też nie należy się poddawać tak szybko, no ale trzeba mieć od razu zderzać to z rynkiem, z ludźmi i jeżeli oni mówią, że to jest dobry kierunek i chcą tego i ty tylko po prostu musisz dowieść po swojej stronie, tak, natomiast oni chcą, no to jest na pewno dobry sygnał do tego, że warto kontynuować. A jak nikt nie chce i wszyscy mówią, że to jest zły pomysł, to być może jest to zły pomysł. <laughs>
Tak. A najgorszy przypadek, gdy jest wynik, ale on jest za mały, żeby ciągnąć to dalej, bo to daje taką nadzieję, że jest dobrze, a no niestety niestety z mojego bolesnego doświadczenia wychodzi, że niestety nie, że brak.
Tak. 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 Tak zwane zombie startups.
Dokładnie, dokładnie tak. Słaby wynik to wciąż jest negatywny wynik. Mówiąc o społeczności, mówimy o tak naprawdę dużej liczbie ludzi, którzy udzielają się, a przynajmniej powinni się udzielać. I tutaj właśnie pytanie do ciebie, w jaki sposób angażujesz, czy masz jakieś strategie na angażowanie ludzi do tego, żeby oni się też udzielali w tej społeczności?
Tak, zdecydowanie. Oczywiście to zależy też, czy to jest płatna społeczność, zamknięta społeczność, czy to jest jakaś otwarta społeczność. Natomiast takie super proste metody, na przykład jeżeli masz grupę na Facebooku, tak, i dołącza tam wiele osób, to warto po prostu co jakiś czas ich witać. Dzisiaj można automatyczne posty ustawić, które witają ludzi i oznaczają ich i tam możesz sobie napisać, na przykład napisz w komentarzu, czym się zajmujesz. I to jest taka super prosta rzecz, która powiedzmy raz na tydzień oznacza tych wszystkich ludzi nowych i pyta ich i ludzie odpowiadają, inni komentują i zaczyna się jakaś rozmowa. My mamy też takie cykliczne posty raz w tygodniu, pod którymi się można promować swoje projekty, produkty i tak dalej. Też jest to zautomatyzowane w pełni, czyli pojawia się taki post, ludzie mogą tam sobie się promować. I często wtedy, wiesz, jeżeli wiedzą o tym, to wchodzą, bo chcą promować jakieś swoje rzeczy raz w tygodniu i wchodzą tam i się na przykład zaczynają angażować w jakieś inne wątki. I tutaj mówię o Facebooku, tak? Jeżeli chodzi o inne społeczności, na przykład zamknięte na Discordzie, Discord też taka bardzo popularna platforma społecznościowa, bardzo rozbudowana, I ogólnie polecam. Trzeba trochę się przyzwyczaić do Discorda, ale jak się przyzwyczaisz, to można zobaczyć jego potęgę. Tam możemy robić kanały, na których robimy takie ogłoszenia, że coś się dzieje i możemy oznaczyć wszystkich, więc regularnie jakieś ogłoszenia trzeba dodawać, żeby ludzie potem wracali po to, żeby zobaczyć, czy są jakieś nowe ogłoszenia, czy coś się nowego dzieje. Różnego rodzaju akcje wspólne. Tutaj możemy wspomagać też społeczność na przykład mailingiem, więc warto mieć ludzi i na liście mailowej, i w społeczności, na przykład na Facebooku, czy Discordzie, czy w innym miejscu. Dlatego, że jeżeli jest jakaś akcja, którą chcemy zrobić wspólnie, na przykład, nie wiem, robimy jakiś konkurs albo no chcę jakoś zmotywować tą społeczność, żeby coś zrobiła, tak? To najskuteczniejszym jakby medium jest e-mail, gdzie powiedzmy 500 osób, czy 1000 osób, czy 5000 osób nagle dostaje wiadomość, że potrzebna jest twoja pomoc społeczności, tak? I ludzie wchodzą i coś robią. My też robimy często takie spotkania online'owe, szczególnie w tych zamkniętych społecznościach, czyli spotykamy się na przykład na Zoomie i się poznajemy i sobie gadamy o różnych rzeczach i wtedy też jest łatwiej tej osobie wejść na tego Discorda i coś wrzucić. Przykładowo mieliśmy dzisiaj dosłownie 2 godziny przed naszym nagraniem spotkanie takie Akademii SaaS, gdzie rozmawialiśmy o swoich produktach, startupach i tak dalej. No i jedna osoba tam opowiedziała o swoim produkcie, no i ja powiedziałem, dobra, to teraz wejdź na Discorda i też tam napiszcie o tych swoich produktach, tam pisz o tym produkcie. No i właśnie Tomek, ten gość dosłownie przed chwilą wszedł i napisał, o, wreszcie się odważyłem tutaj napisać na społeczności, wrzucił linka, tak więc często takie akcje poza społecznością dają lepsze wyniki potem w tej społeczności i koniec końców społeczność to są ludzie, więc jeżeli bardzo chcesz zbudować silną społeczność, to możesz prywatnie, personalnie do tych ludzi napisać, żeby po prostu zwrócili coś tam, że czekamy na ciebie w społeczności, tak nawet na innym medium, na LinkedInie. Wiem, że jesteś w mojej społeczności, chciałbym, żebyś wrócił, coś tam zobaczył, coś tam zrobił. I w długim okresie tego typu technikami możemy naprawdę zbudować ludzi, taką społeczność, która składa się z ludzi, którzy praktycznie codziennie tam są. Tak? Takim przykładem jest na przykład na moje BFC, Board Founders Club, gdzie zebrała się grupa ludzi, która jest praktycznie codziennie i się wita codziennie, pisze na kanale, wiesz, takie powitanie i dyskutuje o różnych rzeczach. Nie jest tych osób dużo, jest osób łącznie, nie wiem, tam 700, które mają do tego dostęp, natomiast takich aktywnych jest może ze 100, a takich super aktywnych to jest ze 30-40. Tak, ale już tyle osób wystarcza do takiego budowania silnej, silnej społeczności.
I na koniec polecam też obejrzeć rozmowę z Dariuszem Machałą na temat przedsiębiorczości. Link znajdziesz w opisie. Jakie są Twoje rady dla przedsiębiorców, którzy chcą założyć swoją własną społeczność?
Po prostu to zróbcie. <laughs> Po prostu to zróbcie.
Just do it. <laughs>
Tak, just do it, screw it, just do it. Wiesz, to bardzo, bardzo ogólne pytanie. W każdej branży pewnie to się robi inaczej. Natomiast powiem Ci taką ciekawostkę. Poznałem ostatnio na konferencji człowieka, który buduje zawodowo społeczności, grupy na Facebooku w jakichś tematach, szczególnie on, to była chyba branża taka motoryzacyjna, różne, nie wiem, grupa wsparcia na temat jakiegoś ciągnika takiego i takiego, nie? I tam masz, kurde, 20 tysięcy osób, którzy gadają o różnych częściach i różnych jakichś dziwnych rzeczach. Więc są takie firmy, są tacy ludzie, którzy wam w tym pomogą. Być może to będzie dobra opcja niż szukanie tego na własną rękę. Ja osobiście też pomagam w budowie społeczności. Mam taki program Akademia Membership. Tutaj się skupiamy głównie na płatnych społecznościach, natomiast wszystkie rzeczy, które możesz wykorzystać w płatnej społeczności, to jeżeli zrobisz to za darmo, to będą miały jeszcze mocniejszy efekt, tak? No bo wiadomo, starasz się dlatego, że ludzie ci za to płacą, natomiast jeżeli to będzie za darmo i będziesz się i tak starał, tak, bo będziesz się monetyzował gdzieś indziej, to może mieć to naprawdę fajny, fajny efekt. I ja osobiście teraz odpalam nową społeczność. Dosłownie dzisiaj była pierwsza informacja. Nie robię tego sam, robię to z Arturem Kurasińskim, takim dosyć znanym przedsiębiorcą w Polsce. I też gdzieś tam będę się dzielił tworzeniem tej społeczności. Ta społeczność się nazywa Trebit, Trendy Biznes Technologia, trebit.pl. Launchujemy to w styczniu i będziemy się zajmować głównie analizą właśnie trendów biznesowych. Więc jeżeli ktoś z słuchaczy miałby ochotę zobaczyć od środka, jak coś takiego się robi, no to teraz będzie premiera i wszystko się dopiero zaczyna, więc mamy też taką swoją grupę, do której można dołączyć i tam patrzeć, jak to się zaczyna i po prostu wziąć to i potem użyć na przykład u siebie coś podobnego. Więc chyba tak jest najlepiej, po prostu popatrzeć, jak ktoś to robi, ktoś się na tym zna i powtórzyć i dostosować do siebie to, co on robi, bo wiesz, no takie ogólne, z ogólnych rad to po prostu próbuj to zrobić, tak? No i żeby budować społeczność, to trzeba się po prostu angażować tam. To nie może być tak, że założysz coś, dasz ludziom dostęp i oni tam będą sami sobie robili. To jest tak naprawdę praca. Oczywiście można zatrudnić tak zwanych community managerów, którzy będą ci tą społeczność tak rozwijać, hypować, zwiększać aktywność. My mamy taką osobę na BFC na przykład i Kacper raz w tygodniu robi podsumowanie całego Discorda, sprawdza wszystkie wątki, wszystkie rozmowy i wrzuca po prostu opisy i linki do konkretnych rozmów z całego tygodnia. Ja to potem biorę, wysyłam ludziom mailem, więc to też jest fajne, coś fajnego dla społeczności. No i wydaje mi się, że coraz więcej osób się w tym specjalizuje w Polsce i warto według mnie wchodzić w ogóle i można zbudować biznes wokół tego, że budować społeczności dla marek, bo to jest, wydaje mi się, kolejny taki bardzo ważny element marketingu i takiego brandingu dla większych firm.
No i można też skorzystać z Twojego kursu Akademia Membership. <laughs>
Oczywiście, oczywiście i dzisiaj nawet ten kurs jest dostępny dla subskrybentów Mailingera, więc jak sobie wejdziecie na Mailingera i będziecie mieli płatny plan, to dostaniecie do niego dostęp.
Super, naprawdę cała masa wiedzy na temat społeczności od osoby, która się na tym zna. Także dzięki, Bogusz, za dzisiejszą rozmowę. No i do zobaczenia. Pozdrawiam.
Dzięki.